Witam Państwa w nowym wydaniu. Ja nazywam się Jarosław Wójcik, jestem menadżerem systemu Wielkiebudowanie.pl. Niestety dzisiaj już nie mamy dobrych wiadomości z rynku budowlanego, ponieważ w ostatnim tygodniu rynek już nie podnosił się z zapaści z początku tego miesiąca, a raczej trwał na pozycjach wcześniejszych. A że marzec zbliża się powoli do końca, są małe szanse, żebyśmy mieli w Polsce ten sam poziom inwestycji prywatnych co w lutym. Jeśli do końca marca nie będzie dalszego wzrostu inwestycji, to może okazać się, że mamy nawet gorszy rynek budowlany niż w styczniu. O tym powiemy za chwilę, a dzisiaj jeszcze w tym wydaniu powrócimy jeszcze raz do rynku pracy w budownictwie i powiemy o bardzo trudnej sytuacji kadrowej firm. Wydaje się, że do przywrócenia jako takiej równowagi między popytem firm a podażą robotników budowlanych potrzebna jest dalsza normalizacja w budownictwie usługowym w ogóle. Bo co z tego, że koniunktura się poprawi, na przykład w kwietniu, jeśli nie ma kto wykonać prac budowlanych, a po odpływie Ukraińców z rynku pracy sytuacja na budowach jest wręcz tragiczna i już wymaga regulacji wcześniejszych umów. Ale po kolei. Niestety w ostatnim tygodniu nie rosły już zamówienia dla firm budowlanych. Obecny ich poziom nie daje szans na przełom na rynku w marcu. Taki jest poziom zamówień na naszych stronach internetowych budowlanych teraz w marcu. Taki był w styczniu, a taki w lutym. Oczywiście budownictwo wychodzi z tego dołka, w którym się znalazło na przełomie lutego i marca po wybuchu wojny na Ukrainie, ale już ten poziom nowych inwestycji przestał rosnąć. Ponieważ do końca marca został już niecały tydzień, wobec tego nie sądzimy, żeby nastąpił jakiś taki duży przełom i poprawa. Dobrze będzie, jeżeli poziom zamówień będzie nieco większy niż w styczniu. Ostatni tydzień wprowadził znaczne pogorszenie zamówień wykończeniowych, a to kluczowy teraz deal dla całego rynku. W końcu idzie wiosna. Na szczęście poprawiają się zamówienia dla branż terenowych. Jest jeszcze inna zła wiadomość. Nadal występuje bardzo duży spadek zamówień na domy prywatne I ten spadek się pogłębia. Na naszych stronach firm budujących domy prywatne spadł ruch inwestorów spadł w marcu o 65% w stosunku do ubiegłego roku. A to już kryzys, który będzie rzutował na inne branże pod koniec tego roku. Rynek budowlany jest wyraźnie słabszy w dotychczas silnych inwestycyjnie województwach, a więc mazowieckie, małopolskie, śląskie. Tutaj udział w rynku tych województw jest dużo mniejszy niż był w ubiegłym roku. Niestety nadal spadają także marże netto w firmach, a to dlatego, że koszty rosną szybciej niż ceny usług. Do cen za chwilę wrócimy, ale trzeba też powiedzieć, że to bariera popytu przeszkadza firmom w nadążaniu z cenami usług po to, żeby wyrównać koszty. I wracając do cen usług budowlanych, możemy powiedzieć, że ceny już nie szokują tak inwestorów jak w ubiegłych miesiącach. Szacujemy, że w marcu średnie ceny usług budowlanych dla wszystkich branż przekroczą 1% w jakiejś nieznacznej skali. Natomiast są na rynku ceny, które przysparzają inwestorom szybsze bicie serca. W marcu na przykład najszybciej rosną ceny najprostszych prac wykończeniowych, także usług murarskich, zbrojarskich, robót ziemnych oraz brukarskich, a także szybko rosną ceny montażu stolarki otworowej. Wyraźnie droższe są też niektóre prace dekarskie. Wszystkie pozostałe usługi budowlane rosną takim tempem znanych raczej z poprzednich lat, a w przypadku dociepleń i prac instalacyjnych są one nieco niższe niż były w lutym. To oznacza, że budownictwo pomimo inflacji już czuje spadek zamówień względem ostatnich lat. Owszem, po skrajnej zapaści z przełomu lutego i marca rynek poprawia się, ale w marcu nie spodziewamy się większego rynku niż ten w lutym. Dzisiaj powracamy do rynku pracy w budownictwie. Przede wszystkim chcemy pokazać, jak duży odpływ nastąpił robotników budowlanych z Ukrainy z naszego rynku.
Wykres, który macie Państwo przed sobą, przedstawia niebieski kolor wzrost zapotrzebowania na robotników budowlanych. Taka krzywa zazwyczaj idzie w górę od początku roku, ale tym razem ona idzie bardzo szybko do góry. Ta stromość jest wysoka. Natomiast pomarańczowy kolor przedstawia podaż robotników budowlanych. Dane te bierzemy z naszej giełdy pracy i przecięcie tych krzywych oznacza równowagę między zapotrzebowaniem a podażą pracowników na rynku. Mamy tutaj taki specjalny algorytm opracowany, w którym możemy dokładnie śledzić ten rynek pracy. Spadek między lutym a marcem podaży ludzi do pracy wyniósł według naszych danych ponad 30%. Można powiedzieć, że taka ilość robotników, którzy normalnie szukali pracy, w tym okresie odpłynęła z naszego rynku. Skąd to wiemy? Dlatego, że ten spadek nastąpił zaraz w weekend po 24 lutego, czyli no dokładnie wtedy, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie. Już parę dni później robotnicy budowlani ukraińscy po prostu rozstawali się z firmami i wracali do siebie na Ukrainę. Taka liczba ludzi wyjechała na wojnę. Drugi wykres, który chcemy zaprezentować, to wykres, w którym notujemy z naszych ankiet, jakie firmy w ogóle zgłaszają zapotrzebowanie na robotników budowlanych, jakie w sensie, jakie to są branże. I tak w branży wykończeniowej nie zdarzyła nam się w marcu ani jedna firma, która nie chciała zatrudnić pracowników. Nieco lepiej wygląda w branży murarsko-zbrojarskiej. Tutaj tylko czy aż 90%, 95% firm chciało zatrudnić murarzy czy zbrojarzy. Podobnie trudna sytuacja jest w branży instalacyjnej Wodkan Gaz, w branży ociepleniowej, elewacyjnej również 93% firm zgłaszało potrzeby dla dekarzy czy pracowników pracujących na dachach.
Jest to średnio 92% firm, którym puszczaliśmy ankiety, to jest kilkaset ankiet, zgłaszało zapotrzebowanie na robotników budowlanych. I trzeci wykres, który chcemy pokazać, to wykres bezrobocia wśród poszukujących pracy fizycznej w budownictwie w latach 2016-2022. Już go pokazywaliśmy kilka tygodni temu, ale jest to taki obraz tragedii kadrowej, jaka w tej chwili pojawiła się w branżach budowlanych. Jeszcze w 2016 roku to bezrobocie wynosiło w granicach 12%, w 2017 roku już był znaczny spadek, w 2019 roku nieznacznie bezrobocie wzrosło powyżej 4% i później już mieliśmy tylko spadek, drastyczny spadek w 2021 roku i teraz w 2022 praktycznie tego bezrobocia nie ma w ogóle. Rynek jest tak chłonny, że praktycznie zatrudnia też, firmy zatrudniają ludzi bez zawodu. No, każdy, kto chce pracować w budownictwie, ale tak naprawdę chce pracować, to tą pracę znajdzie. Jeszcze wracamy do płac robotniczych. Jak widać na pierwszym wykresie stawki netto za godzinę pracy robotników budowlanych wyraźnie rosną w marcu. Dzisiaj już przekraczają 19 zł netto za godzinę pracy. Jest to stawka najwyższa w naszych notowaniach. Obok jest kwota 17,54 zł netto za godzinę. To jest wartość stawek średnia z ostatnich 12 miesięcy. Natomiast to, co obecnie proponują firmy, to jest właśnie tutaj zaznaczone na wykresie. Druga tabela przedstawia stawki netto za godzinę średnie w poszczególnych zawodach. Jak widać z tej tabeli, najwięcej zarabiają w tej chwili, czy propozycje są najwyższe dla tynkarzy, elektryków, zbrojarzy i dekarzy.
W takiej kolejności najwyższych stawek nie notowaliśmy w poprzednich miesiącach, natomiast zazwyczaj najwyższe stawki były przeznaczone przez firmy dla tynkarzy i posadzkarzy. Te stawki dla posadzkarzy jakoś w ostatnich miesiącach spadły. Trzecia tabela to tabela średnich stawek za płac, średnich stawek robotniczych netto w poszczególnych województwach. Najwyższe stawki są płacone w województwie mazowieckim, szczególnie w okolicach Warszawy. Tu średnie stawki sięgają nawet 24 zł netto za godzinę. Drugim takim województwem jest województwo małopolskie. Średnia stawka tutaj wynosi 21 zł netto za godzinę. Najniższe stawki są w województwie świętokrzyskim, opolskim i lubuskim. Jest to 17 zł netto za godzinę. W tych województwach także zdarzają się stawki dla robotników niewykwalifikowanych w granicach 13 zł, tak jak tutaj widać, za godzinę. No jest to stawka poniżej minimalnej pensji krajowej. Firmy omijają to w ten sposób, że dzielą te etaty. Pracownik pracuje na pół etatu, tak naprawdę pracuje trochę dłużej i w ten sposób trochę manipulują tymi etatami. Na szczęście takie przypadki już trafiamy na nie coraz rzadziej, no ale jeszcze tak się niestety dzieje. I na koniec wracamy do naszego wykresu, w którym pokazujemy stawki za godzinę pracy w latach 2014-2022. Jak widać w tej tabeli, na tym wykresie, w 2014 roku stawka średnia dla robotników budowlanych wynosiła 9 zł netto za godzinę. W 2015 roku nastąpił duży skok tych stawek i potem już stawka ewoluowała tak do 2020 roku do wartości niemal 18 zł netto za godzinę. W ostatnich dwóch, właściwie trzech latach Ta stawka jest bardzo zbliżona, chociaż w 2022 roku prawdopodobnie już będzie wyższa, skoro w tej chwili mamy stawkę średnią 19 zł netto za godzinę. Skąd to się bierze? Po prostu w 2015 roku niemal połowa robotników budowlanych zatrudnionych pracowała bez umowy o pracę, czyli po prostu na czarno. W ostatnich 3 latach ten odsetek sięga zaledwie 20-15% w zależności w którym roku, czyli coraz więcej robotników budowlanych chce po prostu umowę. Ci, którzy jej nie chcą, no to są często ludzie, którzy nie chcą być po prostu rejestrowani, bo mają jakieś zaległości finansowe, bądź są tacy, którzy po prostu uważają, że w ten sposób więcej zarobią. No, dla firm jest to coraz większy koszt pracy, natomiast dla robotników budowlanych, jak widać na tym wykresie, ten zysk netto wcale taki większy nie jest, czyli na rękę można powiedzieć, że w ostatnich 3 latach nie mieli robotnicy budowlani jakiegoś większego wzrostu płac. No w tym roku już powinno być inaczej, bo jak pokazaliśmy wcześniej, no stawki wyraźnie rosną, a mamy dopiero marzec.
To wszystko w tym wydaniu. Zapraszamy Państwa za tydzień na takie podsumowanie miesięczne miesiąca marca w budownictwie usługowym. Trochę wtedy poszerzymy temat, powiemy generalnie, co się działo na rynku budowlanym w marcu od samego początku do końca. Jeszcze raz zapraszamy. Do zobaczenia za tydzień.